Zasłuchajmy się wspólnie w Boże Słowo w dzisiejszą Ewangelię. To trzynasty rozdział Ewangelii według świętego Jana. Jezus w czasie wieczerzy z uczniami swoimi doznał głębokiego wzruszenia i tak oświadczył: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego niepewni, o kim mówi. Jeden z uczniów Jego, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: Kto to jest? O kim mówi? Ten oparł się zaraz na piersi Jezusa i rzekł do niego: Panie, kto to jest? Jezus odparł: To ten, dla którego umaczam kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wszedł w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: Co chcesz czynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział. Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: Zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. A on po spożyciu chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym, i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: Dokąd ja idę, ty teraz ze mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za tobą? Życie moje oddam za ciebie. Odpowiedział Jezus: Życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz.
Ta dzisiejsza ewangeliczna scena dzieje się właściwie bezpośrednio po scenie umycia nóg, a więc właściwie chwilę przedtem Jezus wszystkim dwunastu uczniom umył nogi, umył również Judaszowi. A więc może i stąd to tak głębokie wzruszenie, kiedy ta świadomość, że tych, których, wśród tych, których prowadził, których tak bardzo umiłował, który przeka- którym przekazał całą swoją naukę, wśród nich znajdzie się ten, który zdradzi. Zasadniczo Judasz już na ostatnią wieczerzę przyszedł z sercem nakłonionym przez szatana. To w drugim wersecie trzynastego rozdziału Ewangelii Janowej czytamy, że w czasie ostatniej wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza, aby go wydać. A więc bynajmniej to nie tak, że ten dialog z Jezusem, ten kontakt przy spożyciu kawałka chleba sprawił, że, że to dopiero wtedy. Święty Augustyn, interpretując ten fragment, pisał: nie powinno się dobra przyjmować w zły sposób. Wiele bowiem zależy nie od tego, co się przyjmuje, ale od tego, kto przyjmuje. Bo można by powiedzieć w jakiś sposób, że przecież Judasz poszedł zdradzić po przyjęciu Komunii Świętej. Przecież to była ostatnia wieczerza, pierwsza Eucharystia. Judasz poszedł zdradzić, mając wcześniej nogi umyte przez Jezusa. A więc doświadczył tak wielkiego dobra, przyjął tak wielkie dobro, a to dobro nie prowadziło go do dobra, bo wiele bowiem zależy od tego, kto przyjmuje. A on przyjął, mając serce skłonione do zła. On już wcześniej pozwolił, by jego serce zostało nakłonione przez szatana do złego. On już podjął decyzję. On już jakby oddał się w ręce zła i nie chciał tego zmienić. Dobre dary dobrego Boga nie jest powiedziane, że będą mnie od razu do Niego prowadziły. Nie, to tak jakby można powiedzieć myśli, które pojawiają się na modlitwie. Wydawałoby się, że muszą być myślami dobrymi, ale nawet sami czujemy, że nie zawsze tak koniecznie jest. Nie, to, to zależy, co tak faktycznie jest w moim sercu. Jeżeli moja wola jest zła, że nie wiem, przychodzę do Boga, ale we mnie nie ma żadnej takiej zgody na to, żebyś Ty, Panie, zmieniał moje myślenie, otwartości na to, no to nie wiem, choć przyjmuję dobry dar, ale ten dar wcale nie musi mnie czynić dobrym.
Czy, czy we mnie jest, kiedy przychodzę na modlitwę, kiedy przychodzę na mszę świętą, kiedy przyjmuję komunię świętą, jest taka jasna wola. Panie, Ty mnie nieustannie przemieniaj, mnie całego, wszystko, co jest we mnie. Taka, taka pełna gotowość, taka pełna otwartość, że nie ma gdzieś takiej rzeczy, gdzie ja kurczowo się zamykam i kurczowo trzymam się swojego, bo tam już dałem się nakłonić swojemu wygodnictwu, tam już sobie poszedłem na kompromisy i tam nie dopuszczam Boga, który chce mnie obdarzać dobrym darem. Ten, ta sytuacja Judasza pokazuje też, że jeżeli Bóg w moim życiu jedynie będzie mi służył do czegoś, do załatwienia jakichś moich spraw, moich własnych interesów, do wygodniejszego życia, to wtedy jakakolwiek przeciwność odwraca mnie od Boga. Jeśli Bóg jest moim życiem, jeśli moje życie jest oddane Bogu, jeśli trwanie w Nim i przy Nim jest dla mnie wartością nadrzędną, ponad wszystko, to wtedy mogę powiedzieć, nic mnie nie odłączy od miłości Chrystusa. Nie, czy, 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 czy dla mnie Bóg jest tylko tym, który ma coś dawać? Czy dla mnie Bóg sam w sobie jest wartością ponad wszystko? Trwanie w Nim, czy, czy w tym trwaniu w Nim odnajduję cel, odnajduję wartość ponad wszystko? Może warto dzisiaj na modlitwie stanąć z taką gotowością, wołać: Panie, może to niech będzie taki owoc tej modlitwy, medytacji nad Bożym Słowem. Panie, chcę po raz kolejny oddać Tobie moje życie. Panie, jeśli gdzieś w moim życiu jest jakaś taka przestrzeń, taki sposób myślenia, jakaś taka relacja, taka kwestia, gdzie moje serce dało się nakłonić ku złemu i trwa w jakimś błędnym myśleniu, spojrzeniu, przeżywaniu, to Panie, zmieniaj to, oczyszczaj, kształtuj, bo Ty i tylko Ty i autentycznie prawdziwe życie z Tobą jest dla mnie wartością ponad wszystko. Dobrej, Bożej, owocnej modlitwy Ci życzę.